Gdyby nie Jay, gdyby on mnie nie wyciągnął do tej taksówki do szpitala, to odpukać, ale po prostu ja myślałam szczerze, że umrę. Nigdy w życiu tak się źle nie czułam. I leż- ja przysięgam, leżałam na łóżku i płakałam, bo myślałam, że umrę.
Cześć, ja nazywam się Monika Maszkiewicz, a ze mną Eliza Milewska, którą dobrze znacie z Hotelu Paradise. Cześć!
Cześć, cześć, bardzo mi miło, witam.
Eliza, widzimy się pierwszy raz od półtora roku. Wtedy byłaś tuż y, po wyjściu z programu Hotel Paradise. Jak ten program odmienił twoje życie?
Kurczę, chyba lepiej powiedzieć, czego nie zmienił tak naprawdę, no ale przede wszystkim wyszłam z relacją, z ważną dla mnie relacją, z miłością, więc kurczę, chyba to jest taki najważniejszy punkt. Też e, udział w programie zmienił mnie dość mentalnie, bo wiadomo, mimo wszystko jest to wejście takie dość publiczne, e, tam się przeżywa czas całkiem inaczej, więc zdecydowanie tak.
Tak jak powiedziałaś, y, ty i Jay wciąż tworzycie parę, czego wam oczywiście gratuluję, bo niewiele jest takich przypadków. Jaka jest recepta na to, żeby faktycznie utrzymać te relacje?
Kurczę, szczerze powiedziawszy, ciężko powiedzieć. Przede wszystkim myślę, że e, rozmowa tak naprawdę, no bo nie oszukujmy się, związek może być super, ale jednak związek tworzą dwie różne osoby. Każdy ma troszkę inną mentalność, inaczej podchodzi do życia, do różnych kwestii. Rozmowa tak naprawdę i kompromis.
Pytanie, czy bywały kryzysy?
No tak, no nie oszukujmy się. Myślę, że to jest normalne też. Też tak naprawdę życie w hotelu, a życie w rzeczywistości to były dwie różne bajki, ale myślę, że już wszystkie kryzysy przezwyciężyliśmy, no i wyszliśmy tylko na lepiej tak naprawdę.
Pytanie, o co te kłótnie bywały najczęściej?
Myślę, że nie ma takiego jednego głównego tematu, tylko bardziej o mentalność, bo tak naprawdę Jay miał całkiem inne myślenie niż ja, inne wychowanie i bardziej w tych kwestiach się spieraliśmy, ale to są takie rzeczy bardziej takie głupie, na przykład jak styl ubierania, jakieś imprezowanie, ale oczywiście do wszystkiego można tak naprawdę dojść wspólnie do kompromisu i teraz jest super, także.
Widziałam ostatnio takiego e, TikToka Jaya, e, gdzie tam faktycznie ona z dobrego domu, dom, rodzina, pluszaki, zabawki, a on gdzieś tam blokowisko. To stąd wynikają te różnice.
Tak, myślę, że tak. Też tak naprawdę Jay e, wychował się w Berlinie, tam jest całkiem inna kultura niż w Polsce. No i z tego wynikały te różnice.
Mhm. Wiem, że przeprowadziliście się e, do Warszawy. To była zmiana na lepsze?
Tak, zdecydowanie. W końcu się po roku wyprowadziliśmy od moich ukochanych rodziców. Myślę, że potrzebowaliśmy tego czasu tak naprawdę i mieszkania wspólnie, samotnie, no bo jednak z rodzicami nie ma aż na tyle przestrzeni prywatnej i teraz to mamy, więc jest super. Za niedługo zaczynamy remont i już powoli się zaczyna i niestety Powiedzmy, że troszkę mnie to czeka. Teraz wylatuję z przyjaciółką, więc powiedzmy, że na połowę czasu remontu umknę gdzieś daleko, no ale niestety potem będę musiała być na miejscu.
Co na to e, twoi rodzice? Bo z jednej strony mogliby się cieszyć, że odzyskali trochę przestrzeni, z drugiej mam wrażenie, że to jest zawsze problematyczne dla rodzica, kiedy ta ich ukochana dziewczynka wyfruwa z rodzinnego domu i nagle układa sobie życie na swoim.
Tak, zdecydowanie moim rodzicom było bardzo przykro, babci też, bo babcia też z nami mieszkała. No kurczę, jak byłam ja i Jay, to zawsze coś się działo tak naprawdę, jakieś tam chodzenie, śmianie, ciągle gdzieś wyjeżdżaliśmy, jakby wprowadzi-, wprowadzaliśmy więcej życia w ten dom. No a teraz rodzice tylko czekają, kiedy przyjeżdżamy i za każdym razem właśnie, byliśmy u nich tydzień temu i za każdym razem jak wyjeżdżamy, to oni już pytają, kurczę, kiedy wrócicie i tak dalej, więc myślę, że przez nasz wyjazd właśnie ten dom jest taki bardziej spokojny, nic się nie dzieje, jak my jesteśmy, to oczywiście my zakręceni, jakieś tam ciągle grille, jak my jesteśmy, więc na pewno pod tym względem się zmieniło u rodziców.
Widziałam dzisiaj też y, tutaj kilka innych uczestników e, Hotelu Paradise. Jak wyglądają twoje relacje? Czy utrzymujecie faktycznie jakieś takie kontakty?
Kurczę, zależy z kim tak naprawdę, no bo z-, większość ludzi mieszka tak naprawdę w innej części Polski, więc bardzo ciężko jest utrzymywać ten kontakt. Natomiast mamy takie parę, mamy takich parę osób bliskich, z którymi rozmawiamy. No znaną na przykład Sarą mam kontakt, oczywiście jest on taki bardziej sporadyczny, no ale też tak naprawdę każdy ma swoje życie, kurczę, w innej części Polski, więc... I nas też nie było dwa <laughs> miesiące, kurde, dopiero teraz wracamy do życia takiego, powiedzmy, publicznego.
To tu wyjęłaś mi kolejny temat y, z ust, dlatego że faktycznie y, spędziliście ostatnie miesiące w Afryce. Jak było?
Kurczę, szczerze powiedziawszy, nie wiem, od czego zacząć, chyba było wszystko, co jest możliwe. Prawie umarliśmy, naprawdę przysięgam, nigdy w życiu nie byłam w tak złym stanie, już raz to mówiłam, ale gdyby nie Jay, gdyby on mnie nie wyciągnął do tej taksówki do szpitala, to odpukać, ale po prostu ja myślałam szczerze, że umrę. Nigdy w życiu tak się źle nie czułam i leż-, ja przysięgam, leżałam na łóżku i płakałam, bo myślałam, że umrę. Napr-, nigdy, po pro-, nie wiem nawet, jak to opisać słowami, dopadła nas taka choroba. Myślę, że to jest kwestia tego właśnie, że tam są całkiem inne bakterie, ale masakra. Nie życzę temu nikomu. Totalnie.
Okej, ale nie wiesz, co się stało? Czy coś zjedliście y, z tamtejszego jedzenia?
Lekarz nam powiedział, że to musiała być jakaś bakteria, prawdopodobnie przez, e, jedzenie. Natomiast dzień wcześniej wybraliśmy się na, e, podróż na krater wulkanu, wygasły. No i tam był taki piesek, który poszedł z nami w podróż i ja oczywiście, jak to ja, muszę go nakarmić. I tak go nakarmiłam, a potem tą rączką zjadłam, więc kurczę powiedziawszy, wydaje mi się, że to może być ta kwestia. No ale ciężko tak naprawdę powiedzieć, bo też jedliśmy bardzo dużo street foodu, a kurczę tam no raczej nie przestrzega się aż tak higieny jak w Europie.
Pamiętam, że wtedy te półtora roku temu Jay zrobił ci niesamowitą e, niespodziankę i sam zrobił e, własnymi rękoma tą ławeczkę taką czerwoną, na której zawsze siedzieliście w programie Hotel Paradise. Czy ta e, ławeczka dalej istnieje?
Tak, ławeczka dalej istnieje, jest sobie u rodziców, no bo my nie mieliśmy w sumie jak jej na razie przetransportować, ale w przyszłych planach planujemy ją wziąć ze sobą, także...
Czyli tutaj do mieszkania, do Warszawy?
Tak, dokładnie. Mamy ogródek, już mamy idealnie miejsce na nią, także wszystko w planach.
Widziałam wasz materiał mm, o willi z czwartego sezonu Hotel Paradise. No to jest absolutna ruina, przykro się na to y, patrzyło, ale jakie wasze emocje były na żywo, kiedy faktycznie wcześniej być może oglądaliście ten program, a tam po prostu nic teraz nie ma życia.
Ja, ogląda, ja oglądałam program, Jay nie, natomiast sam fakt, że byliśmy w tym miejscu, gdzie ludzie przeżywali podobne przygody jak my i mieli podobne odczucia, sprawiał, że naprawdę jak weszliśmy na teren tego miejsca, to czułam ciarki i mimo, że nie była tam nagrywana moja edycja, było tam coś takiego niesamowitego i wyjątkowego tak naprawdę.
A skąd pomysł, żeby w ogóle y, pojechać w tamto miejsce? Łatwo było wam zdobyć ten adres?
Adres było nam bardzo łatwo zdobyć. Pozdrawiam Michała, bo on nam go podał właśnie i ze względu na to mieliśmy dość łatwo, żeby tam dotrzeć i też dużo ludzi jak widziało, że jesteśmy w Afryce, w Tanzanii, to od razu idziecie do hotelu, idziecie do hotelu, pójdziecie zobaczyć, także szkoda by było nie wstąpić.
Nowa edycja Hotelu Paradise, All Stars, oglądasz?
Oglądamy. Muszę się przyznać, że w Afryce po prostu my jako fani oczywiście tyle się natrudziliśmy, żeby zdobyć dostęp, no bo wiadomo, inny kontynent to player tak średnio, musieliśmy ściągać V P N-a, był problem z internetem i mieliśmy taką jakość, że przysięgam, my nie rozróżnialiśmy, czy to był Grzesiu, czy Klaudia El Dursi, nie? Po głosie tylko. Mieliśmy tak straszną jakość, masakra była, ale oglądaliśmy wszystko, także wiemy, co się dzieje, co się będzie działo też tak zza kulis. Fajna edycja ogółem, fajnie, że te osoby mogły przeżyć to drugi raz.
Który z uczestników y, zdobył u ciebie taką największą sympatię?
Kurczę. Hmm. Myślę, że Wiktoria, ze względu na to, że byliśmy w tej samej edycji, mamy teraz kontakt, kolegujemy się, więc powiedzmy solidarność edycji. Tak, ale najbardziej muszę tutaj powiedzieć, że Grzesiu mnie wkurzał, ale Grzesiu się koleguje z Jayem i on w rzeczywistości jest fajny chłopak, tylko w tym hotelu mu coś, kurde, się odkleja czasem.
Okej, mówimy oczywiście o Grzegorzu Głuszczu.
Tak, dokładnie.
A czym cię wkurzał?
Dla, nie, nie, że mnie wkurzał, tylko on czasem po prostu wali takie teksty, że czasem one są naprawdę śmieszne, ale czasem już są takie żenujące trochę, ale on prywatnie jest naprawdę fajną osobą, no ale wiadomo, w telewizji to może ma trochę inny imidż.
Chyba też faktycznie y, zbie obrywa za to, no bo ludzie w komentarzach też to widzą.
Tak, zdecydowanie obrywa trochę za to, no ale słuchajcie, podchodźcie do niego z dystansem, on prywatnie jest naprawdę fajną osobą, słuchajcie, Jay nie bez powodu by z nim rozmawiał, także no, słuchajcie, Grzesiu to jest Grzesiu.
Eliza, na koniec przygotowałam dla Ciebie serię krótkich pytań, szybkich odpowiedzi. Jesteś gotowa?
Jestem gotowa, tak mi się wydaje.
Opisz siebie w trzech słowach.
W trzech słowach. Em, zaradna, mądra i spontaniczna.
Mhm.
Zdecydowanie spontaniczna.
Jasne. Horoskopy, tak czy nie?
Tak, ale ogółem się tym nie interesuję zbytnio, ale wierzę w to, jak ktoś mi coś opowiada.
A jaki jesteś znak zodiaku?
Wodnik albo ryb.
Okej. Czyli taki wizjoner.
Tak, powiedzmy. Ja jestem na granicy wodnika albo ryb, zawsze mi się myli. Ja totalnie się tym nie interesuję, także
Ulubione miejsce na ziemi.
Kenia chyba na ten moment. Albo e, Panama. Chociaż nie byliśmy tam od czasu nagrywek, ale no Kenia albo Panama.
Mhm.
Ogółem te momenty po prostu z Jayem w obcym kraju i ta wolność.
Jasne. Hotel Paradise czy Love Island?
No Hotel Paradise, oczywiście tutaj solidarność.
Na co wydajesz najwięcej pieniędzy?
Na ubrania.
Mhm.
Zdecydowanie.
Czy jesteś typem imprezowiczki?
Teraz już nie do końca.
Mhm.
Wyjazd właśnie do Afryki nas e, zmienił totalnie.
Mhm.
Teraz taka jestem bardziej spokojna, ale zobaczymy, bo z przyjaciółką lecę za niedługo na wakacje, więc <laughs> zobaczymy, co będzie.
Okej. Twój idol w dzieciństwie?
Może Selena Gomez?
Mhm.
Tak mi się wydaje. Nie pamiętam, szczerze powiedziawszy, ale myślę, że ją, ją bym obstawiała.
Też byłam w tym fanklubie.
Tak.
I na koniec zdrada. Wybaczyłabyś?
Nie, zdecydowanie nie.
Mhm. Ostatnie pytanko. Czy pokażesz nam swoją e, tapetę w telefonie?
Tak, oczywiście. Muszę wygrzebać telefon. Proszę bardzo.
Mhm. I tu do kamery. Fotka z Jayem, czyli love forever, po prostu.
Tak, to akurat z Sycylii, ale tak czy tak wspólnie.
Super. Eliza, życzę Wam szczęścia i bardzo dziękuję Ci za rozmowę.
Dziękuję Ci bardzo też.